dziewiątego listopada, Marta Padiuczenko, witam i zapraszam na piątkowe wydanie magazynu miejskiego. A w dzisiejszym serwisie? Przemoc w sieci, piosenki żołnierskie, Bieg Niepodległości. W Wyższej Szkole Zarządzania i Administracji w Zamościu odbyła się konferencja poświęcona przemocy w sieci.
Tematem przewodnim konferencji zorganizowanej w Wyższej Szkole Zarządzania i Administracji w Zamościu była cyberprzemoc, która obecnie dotyka bardzo boleśnie tych najmłodszych użytkowników internetu, którzy nie potrafią sobie poradzić z atakiem dość często ze strony swoich rówieśników. Cyberprzemoc to wyzywanie, straszenie, poniżanie kogoś w internecie lub przy użyciu telefonu komórkowego, robienie komuś zdjęć lub rejestrowanie filmów bez jego zgody, publikowanie w internecie lub rozsyłanie telefonem zdjęć, filmów lub tekstów, które kogoś obrażają lub ośmieszają, podszywanie się pod kogoś w sieci.
Większość zdarzeń w internecie nie podlega egzekucji wymiaru sprawiedliwości i dlatego jest to miejsce, w którym bardzo często dochodzi do samosądów. <clears throat> W sieci bardzo szybko tworzą się grupy nękające osobę, która dopuściła się czegoś, co według społeczności internetu jest niedopuszczalne.
W konferencji udział wzięli pedagodzy szkolni, pracownicy socjalni i ludzie, którzy bezpośrednio zajmują się dbaniem o bezpieczeństwo, na przykład policjanci. Wykład na temat cyberprzestrzeni, funkcji i zagrożeń wygłosił Ireneusz Siudem z Instytutu Psychologii Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie.
Trzeci przegląd piosenki partyzanckiej, żołnierskiej i patriotycznej odbył się w Centrum Pastoralnym w Zamościu.
Przegląd piosenki żołnierskiej, partyzanckiej i patriotycznej organizowany jest od dwa tysiące dziesiątego roku w Centrum Pastoralnym działającym przy parafii pod wezwaniem świętego Michała Archanioła w Zamościu, w którym z kolei działa warsztat terapii zajęciowej.
Organizujemy po raz trzeci dla warsztatów terapii zajęciowej, ośrodków yy, samopomocy, ośrodków yy, terapii yy, dla wszystkich instytucji, które zajmują się osobami niepełnosprawnymi. Artystami w tym przeglądzie są właśnie osoby niepełnosprawne i one, oni przygotowują występy właśnie przez cały rok na nasz festiwal, na, na przegląd, bo traktujemy to jako festiwal, jako przegląd. Tutaj nie ma nagrodzonych, tu nie ma pierwszych miejsc, drugich. Wszyscy są wyróżnieni tym, że chcą tutaj wystąpić i że są razem z nami.
Cieszę się tą ideą, która jednoczy, jednoczy wokół wartości patriotycznych, miłości właśnie do ojczyzny.
I także jednoczy środowiska, szczególnie te środowiska osób, które są dotknięte w jakiś sposób chorobą, doświadczone przez los, że one nie są wykluczone, ale właśnie mogą się spotykać i mogą także swoje talenty rozwijać i dzielić się nimi z innymi poprzez właśnie chociażby organizowany przez nas przegląd.
Festiwal zgromadził piętnaście zespołów, między innymi z Nałęczowa, Chełma, Krasnegostawu oraz większość warsztatów terapii zajęciowej z powiatów zamojskiego, tomaszowskiego, biłgorajskiego oraz z powiatu hrubieszowskiego. Razem udział wzięło stu czterech uczestników, a w ich repertuarze znalazły się znane, jak i te mniej popularne utwory wykonywane na cześć żołnierzom.
Zaprezentowaliśmy cztery piosenki wojskowe
O czym opowiadały?
o służbie w wojsku.
Podoba mi się właśnie takie święto jak jedenastego listopada. To jest, trzeba wspominać te święta w ogóle, bo to żołnierze ginęli za nas w ogóle. Młodzi w takim wieku jak ja na przykład.
Te piosenki są o wojsku. Jak, jak to woj, wojsko było parę lat, lat temu, bo to są przy, przypomnienia o, żo- o żołnierzach wojskowych.
Oprócz wpajania wartości patriotycznych, przegląd odgrywa dużą rolę w terapii.
We wszystkich warsztatach terapii zajęciowej są prowadzone zajęcia z muzykoterapii lub arteterapii, więc elementami arteterapii jest również muzykoterapia, więc ta, ten czas, kiedy młodzież spędza w czasie zajęć w muzykoterapii, jest czasem takiego relaksu, takiego odprężenia, pokazania takiego ekspresji, własnej ekspresji. Można to wyrazić poprzez piosenkę, poprzez ruch na scenie. Dużo takim dobrym elementem terapeutycznym jest to, że ten człowiek, ten uczestnik może wyjść na scenę, otworzyć się przed ludźmi, przełamać barierę stresu, barierę niepewności.
Organizatorem przeglądu jest warsztat terapii zajęciowej działający przy parafii pod wezwaniem świętego Michała Archanioła w Zamościu oraz Katolickie Stowarzyszenie Służba Człowiekowi.
Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród. Nie damy pogrześć mowy. Polski my naród, polski lud. Królewski szczep piastowy. Nie damy, by nas gnębił wróg. Tak nam dopomóż Bóg.
Tak nam dopomóż Bóg.
Z okazji dziewięćdziesiątej czwartej rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości w Zamościu zorganizowano bieg uliczny.
dziewiątego listopada z płyty Rynku Głównego w Zamościu wystartował ogólnopolski otwarty bieg uliczny ludowych zespołów sportowych z okazji dziewięćdziesiątej czwartej rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości.
Wprawdzie rocznica wypada jedenastego listopada w niedzielę, ale spodziewamy się, że w takim dniu na tygodniu przyjdzie nam więcej dzieci, więcej młodzieży, bo i nauczyciele przyprowadzą całe grupy, więc zrobiliśmy to w piątek, tak żeby można było zwiększyć frekwencję, a i liczyliśmy się z tym, że i pogoda na dzisiejszy była zapowiadana dobra, mamy dobrą pogodę, mamy liczną frekwencję, więc cieszymy się bardzo, że dzieci, że, że młodzież przyjęła nasze zaproszenie i startuje w dzisiejszych biegach.
Młodzież, która wzięła udział w zawodach, reprezentowała między innymi Zamość, Szczebrzeszyn, Sitno, Stary Zamość. Łącznie udział wzięło ponad trzystu zawodników.
Trochę trudno było, ym, ale było y, fajnie. No trochę było trudno na początku, ale później już wyprzedzałam i dobrze było. Po prostu szybko trzeba wystartować i później szybko dobiec.
Na zwycięzców czekały medale, dyplomy, puchary i statuetki. Organizatorem biegu był klub sportowy Agros Zamość, a także powiatowe i miejskie zrzeszenie ludowych zespołów sportowych.
To już wszystkie informacje. Dziękuję za uwagę. Życzę udanego weekendu.